Cześć, sprawdzimy dzisiaj sobie na budowie temperaturę posadzki. Po tym jak mamy rozłożone rury w niektórych pomieszczeniach co 10, bądź co 15, bądź co 20 cm posadzki termowizją. Może zaczniemy sobie powoli od kotłowni. Mamy tu kotłownię. Generalnie wygląda nam to tak. Tu jest 120 cm. Temperatura na zasilaniu. Jak widać posadzka 21, 22. Tu jest 120 cm w pomieszczeniu gospodarczym. Wchodzimy sobie teraz na korytarz, gdzie mamy 3 cm tylko styropianu styroduru, bo nie dało się dać więcej pod spodem, tak żeby w ogóle wyjść jakkolwiek z wysokością, był stary już beton. Tu jest 115 cm w korytarzu i już wygląda nam tak rozłożenie temperatury, a pokoje i reszta domu już jest co 10 cm. Wygląda nam to. W reszcie domu już mamy 8 cm styropianu plus rury co 10, jak widać wszędzie praktycznie 27, no 20, już ustabilizuję 28. Temperatura posadzki wszędzie idealnie równiutko, gdzie by nie patrzył, pół stopnia generalnie różnicy maksymalnie. Czy to przy ścianie. Temperaturę jaką mamy to w pomieszczeniach 21,7. Zasilamy sobie na dzień dzisiejszy 32 stopniami tą posadzkę. Jak widać pełna demolka. Taka temperatura już jest na budowie, gdzie jeszcze jest w ogóle strop nieocieplony. Jakieś dechy, nie dechy jeszcze wszędzie. Praktycznie nie ma nic. Jedynie co są wymienione. O, tu nie będzie nawet widać. Instalacja powolutku dalej się składa. Sprawdzimy sobie zużycie energii. No, niecałe 200 kW na 249 godzin pracy. Czyli wychodzi nam jakieś 0,8 kW na godzinę. Na razie nam po prostu wygrzewa tą budowę. Nie ma tu żadnych nawet termostatów popodłączanych. Cały czas 24 na dobę sobie pompa pracuje. Ładuje tylko w bufor. No i tędy rurami idzie do rozdzielacza i na chatę.